Siemanko, ja jestem Baniolsky, to jest drugi odcinek z serii Rayena dwójki. Tak więc dzisiaj polecimy pewnie troszkę z levelkiem, bo to co kurwa robić. Trzeba w końcu tego pieprzonego boja palnąć, bo to jest masakra po prostu. No cóż, na nim nie ma co robić, to więc wiadomo, mamy misję pięć metków zazdry, tak więc polecimy do wioski ognia. Dwójeczki. Zobaczymy, co tu będzie, czy będą metiny, czy nie, zobaczymy. Jest jedenasta, więc siedzą w szkole chłopy. Tak więc tym bardzo dobrze, już mamy trzeci level konia, tak więc coraz lepiej, coraz lepiej, coraz bliżej. <coughs> Badanie biologa też trzeba zrobić. No jak widać ktoś siedzi, ale weźmiemy sobie albo kolczyki, to sobie je zrobimy. Co tu jest jeszcze ciekawego? Wygląda z białego złota. Weźmiemy sobie, weźmiemy. O. Dobra, lecimy, może znajdziemy tego metka. Zobaczymy, co tu będzie ciekawego, czy nic się nie, nie znajdzie. No cóż, mój braciak też zaczął tutaj grać, więc bardzo jestem z tego zadowolony. Spamował mi o północy, ale już spałem. <laughs> Odczytałem rano. O, mamy metka, mamy metka. Palniemy go, palniemy. O kurwa, nie tak. Tak. Hity, aż kurwa prawie pięćset to jest pompa, <laughs> kurwa trzydzieści dwa średnie to jest aż żal dupę ściska. Co nie? Dobra. No zrobię pięć, ten, cztery metki zostały do końca, a potem te trzy, to zobaczymy, widzimy się no końcowym etapie misji, tak więc do zobaczonka. Dobra, oddajemy misję pięć metków zazdrości ubitych. To jakieś kurde ha ha ha, o co chodzi kurwa mać. Co ja kurwa to na darmo biłem do chuja? Aha, spoko. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, otworzymy sobie pięć skrzynek z książkami, czarowane ostrze, berek sfera, różowy szpun, walnięcie. Tu też syf, tu syf. I jakiś tam syf, ale jest ostrze, więc zarobimy sobie i teraz tutaj pusta butelka dodania, zmianki i bodzie. Dobra, tak więc lecę na jakieś małpy, czy na coś więcej medali podrobić, tak więc ciśniemy z pompą. Ja zrobiłem już sobie szamanka, Baniolska piętnasty level, szamaneczka, więc bardzo dobrze. Będzie potrzebna, bo się przyda.
Coś tutaj nic skało dla mentala, kurwa. W poprzednim odcinku mówiłem, że będę robił podziaka, zrobiłem mentala, tak więc sorry, już takie przyzwyczajenie mam <laughs> do mentala bardziej wyszedł mental, no ale dobra, nie będę zmieniał, będę nim grał. Tak więc lecę dalej coś nakurwiać. No jednak tu była ta misja, do Buena trzeba było dalej skoczyć i słyszałem, że Ason cię oszukał i chodzi nie tylko ciebie, dobra, dobra i pięć na potwory, tak więc lecę dalej. Dobra, wbijemy sobie na wieżę orków. Zobaczymy, jak to się wszystko przedstawia. Biją mnie jakieś chamy, myślę, że są fajni. Najlepsze, pokażę wam najlepszą zabawną rzecz. <laughs> Zalogowałem się, tepnąłem się pod wieżę orków, wyjebało mi Metina, a tu zero Yang, nie? Wszystkie dodania zmianki zniknęła, trochę tego miałem, więc trochę beka z tego mam, ale <laughs> dobra, trudno. Dobra, na pierwszym piętrze tam myślę, że trzeba ubić metka, który tam jest na końcu. Zaraz zobaczymy. No mam dwa K K, miałem kurwa z siedemdziesiąt chyba ponad, nie? Dobra. Mniejsza z tym, dobra, ubijam metka i widzimy się na wyższym piętrze. Dobra, jesteśmy na drugim piętrze, musimy ubić best kapitana i powinno nas przejść na następne. Sorry, tak patrzę, zapomniałem powiedzieć, że wbiłem czterdziesty poziom już. Sobie tu latam, mam też buffa zalogowanego, bo się przyda. No ale nie, no to mnie rozjebało. Wchodzę, tepam się, pyk, jangów nie ma, małży nie ma, było kurwa ich trochę. A nic z nimi nie robiłem. Masakra, kurwa, jednym słowem już się zaczynają bugi, nie bugi, wszystko kurwa i chuj, to jest śmieszne i tyle. Dobra, ale lecimy dalej, więc widzimy się wyżej. Dobra, teraz chyba musimy ubić wszystkie metki duszy, tak więc ja ubijam i widzimy się wyżej, ziomeczki. Dobra, jesteśmy na kolejnym piętrze z pieczątkami, tu chyba lecą pięć pieczątek z pierwszego piętra od razu. Jak ubijemy moby, z tego co pamiętam, bo raz już byłem. Obczaić to zaraz zobaczymy. Czy polecą, czy nie, czy to zmienili. O, jest jedna. Jest druga. Trzecia, czwarta. O kurwa, posypało się. Ile jest? Pięć jest, dobra. czterdziesty pierwszy level nam wpadł już przy okazji. Dobra, to od razu powbijamy je. Pyk, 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 pyk. Jep, jep. Jep. Dobra, mamy do ubicia tego skurwisinka. No to co, pizgamy dziada i tyle w temacie, nie? Pyk, pyk. Przy okazji jeszcze chciałem level konia, ale nie mogę. Chodź tu, świnko. Bąk.
Wcześniej mnie zbugował w ścianę jebany chuj, ale i tak go ubiłem. Dobra, jakoś szybko go piźniem. Znaczy zaraz nas odrzuci. Rękawice sobie założę, a co? Dobra, jest połowa. No jak widać, to schodzi szybko. Nawet jakoś tak nie odpycha często. Dobra. Jeb. O kurwa, sieknął nam jak pojebany. Spierdalam. Żeby tutaj nie paść, bo tu będzie przypał jakich mało. Dobra, na szybko go skończyć. A, żem go trafił, chuja. Jezu. No to nie wiem, co oni mają tutaj z tym, ale bije on jak powalony. Dobra, tak go dobiję. No to kombo nawet nie włączyłem, a co tam? Dobra. No i padł. Aha, nic nie dropło. No to grubo. Sama kasa. Super. <laughs> Gdzieś coś jest? Leży? Czy nie? No dobra, to naprawdę progres. Dobra, idę obczaić misję i zaraz się widzimy. <laughs> Zrobimy jakąś misję, chociaż nie wiem jaka, i dostałem śmiertelną zbroję. To ładnie się stało się. No, rzucimy do niej jakieś K D D, K dwa, chuj z tym K D. Dobra, wrzucimy tutaj jakieś bony. Zawsze lepsza jest niż kurna ten nasz syf, co mamy. Dobra, niech będzie. Ja jestem jeszcze trochę chory, ósmy poziom konia mamy, bardzo ładnie. Wymienimy sobie zmianeczki, stwórz, dobra. Mamy ileś zmianek, pododamy sobie F M S A czterdzieści cztery zmianeczki. Pyk, pyk. trzydzieści dwa. Mało, może wejdzie coś lepszego. Zobaczymy, co tu wejdzie. cztery, trzy, sześć, czternaście, trzynaście, jedenaście, minus siedem, dwa, dwanaście, jedenaście, jedenaście. Najbardziej mnie wkurwia, tyle kasy było, a to chuj kurwa z tego. Znaczy no tyle, na jakieś książki by starczyło, a to to nic nie ma, pusto kurde. dwadzieścia cztery, osiem, osiemnaście, siedem, siedem, pięć, sześć, piętnaście, trzydzieści pięć, dobra, trzydzieści pięć na razie zostawię na bosik i jakoś będzie.
Dobra, tak więc lecę coś tam ogarnąć. Pokażę wam na szybko drogę do Lorda Małp. W sumie mam misję, to może go znajdziemy. No ale nie każdy wie, jak dojść, czy coś piszą, piszą tutaj ludzie, że żeby ich zaprowadzić i w ogóle, nie? Tak więc może do czego coś się przyda, jakby ktoś oglądał, to będzie wiedział, jak dojść pokrótce. No od razu odbijamy pierwszą w lewo i lecimy do teleporterka. No i w sumie ciągle przed siebie, jak leci, nie? <laughs> Jak na razie. A więc już jak widać, jakieś bugi już się zaczynają na Metinie tutaj. No ale nie mam, sorry, bo nie mam dużo czasu na grę, a tam mam pracę, weekendy, szkołę, co drugi weekend, to mam dziewczyna, też sprawy, to też wiadomo, że nie będę wszystkiego, oczywiście wiecie, olewał dla Metina, nie? Żeby nie było. Dobra, tu mamy rozjazd w prawo i w lewo, więc skręcamy w lewo oczywiście, nie? I lecimy do kolejnego teleporterka. No, zobaczymy, jak tu będzie. Co, gdzie i jak. W sumie dużego levelu nie mam, ale może jakoś to ubijemy. Powinniśmy w sumie. Dobra, lecimy znowu, znowu. Pyk. Dobra, już się zaczyna, jak widać, złe skaliste małpy i dwie złote, silne małpy. No, silna złota małpa, jeden chuj. Dobra. No jak w sumie droga jest bardzo prosta, ale no, no jak mówiłem, już niektórzy nie wiedzą, jak tu lecieć. Tak jak <laughs> mój braciak, co nie wiedział, ale się wyszkolił chłop. I bardzo się z tego cieszę. W sumie myślę, żeby nagrać jeszcze serię z innej gry. Nie FIFA, nie żaden C S G O, nie nic z tych rzeczy, tylko Drakensang Online. Sorry, S M S-ik w tle. No tak myślę, że jakiegoś Drakensanga Online nagramy, czy coś w tym stylu. Zobaczymy, jak czas będzie pozwalał. No. Tak więc już chyba jesteśmy tutaj na końcu. Tak jest, jakieś małe ściny są. Włączymy co silne. I tego pana tutaj, dobra, bo nas biją. Nie śmiejcie się, jak padnę, no bo kurwa, no nie mam po prostu E Q na tego ch-, tak na chłam po prostu mówiąc. No. Trzeba by było coś sobie zrobić, ale te zwierzęta, no jak widać. Zaraz tu coś miksniemy, jakieś ebonitowe kolczyki. Ludzie, strzały, sztylety, szybkość ruchu. Ja chcę jakieś zwierzęta. O, były chyba nawet, kurwa, jak ślepemu po oczach. Pyk, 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 dobra, nie ma nic, nie mam zmianek, walić to. Bo jak nie ubijemy, to będzie kicha i tyle. Dobra, no i jesteśmy tu, gdzie powinniśmy być. Czyli na Lordzie Małp, który respi się w tej okolicy. Dobra, zaraz padniemy znowu. No, a to normalne u mnie.
Wystarczy, w sumie to wystarczy tyle defa, co ja tutaj mam, no, tylko że no wiadomo, trzeba zrobić jakieś tam bony na to małpę pieprzoną. A zapomniałem, że to się H P od razu respi, tak więc no tak więc ten <clears throat> zaraz tutaj spróbujemy to wybić. Zobaczymy. Pyk, pyk, dobra. Spróbujemy to ogarnąć. Kurwa. Dobra, ja to wybiję wszystko i się widzimy. Dobra, lorda nie było, ale biję sobie jakiś level. Dobijamy właśnie czterdziesty drugi. Lorda ubiję później do tej misji. No jakieś siedem pięć lat to pewnie ząbki oddał dopiero. No, czy dopiero, czy tam już, chuj to wie jak to tutaj jest. Dobra, mamy cztery dwa level. Tak więc cisnę z levelem dalej. Dobra, dobijamy czterdziesty trzeci level. No nawet to idzie, nie ma co. Trzeba zrobić tego bojowca w końcu, kurwa. Dobra, jest cztery trzy. Bardzo pięknie. Dobra, lecimy dalej. Dobra, dobijamy czterdziesty czwarty level. Jest trochę późno. No ja w niedzielę kończę robić prackę. Ale zobaczymy, co tu będzie. Dobra, jest czterdziesty czwarty, bardzo fajnie. Dziewiąty poziom konia mamy. Otworzymy dwie skrzyneczki, jakieś zmianki poleciały, czy coś tam. Za dziesięć minut będzie. Dobra, ciśnie coś robić. Dobra, czytamy ostatni medal i mamy jedenasty poziom i zrobiliśmy bojowca. Tak więc tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. No może za dużo nie było z-, zrobione, nie? Ale no, czas nie pozwala. W następnym pozwalam się, postaram się bo, no, trochę więcej ogarnąć, bić wyższy level. Tak więc no, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Podobało się, zostaw łapkę i subskrybuj. Nie podobało się, też może zostawić łapkę i subskrybuj. Tak więc do następnego odcinka. Siemaneczko.